Digla ma. Co zrobi z Digla? Same heady? Tak. What? Spoko, nie? Git. Dobra, a więc teraz kogo widzicie? To nie jest kurwa gracz. Boty. Jakieś dziwne boty, nie wiem, czy to AI czy co. Ale dziwne boty przejmują kurwa CS-a. Patrzcie, co się kurwa dzieje. To jest kurwa cheating, nie? To, co te boty robią. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale coś jest nie tak. Coś jest kuźwa nie tak. No boty versus boty. I wygrywałem deathmatche, nie? Są top 3. No dobra, teraz Ilerta wywaliło, bo jeszcze jeden bot był Ilert jakiś. I oni mają normalnie. What? Ja siedzę już obserwuję chyba piąty deathmatch i ja jestem w szoku, nie? To, co one czasami dają, to jest po prostu aimbot, nie? To jest po prostu aimbot, to nie jest, no patrz. No to nie jest normalne. <laughs> Jest cheating. Pierdolony. Like what? Ja tego nie kumam, nie? Jestem naprawdę ciekaw. <coughs> To chłop po prostu jedzie na jakimś kurwa obracaczu i napierdala heady. <laughs> O nie, Deagle, o nie, nie, nie. To patrz to! No to jest cheating, no. Bot na aimhacku. Tego jeszcze kurwa nie było w CS-ie chyba. Nie wydaje mi się, że kiedykolwiek to. Ja robię research, nie? Ja robię kurwa research. Aha. Co?
The day was January the 11th.
<laughs> Jak? <clears throat>
But not in the conventional way that we know them. Kessie spent the last week programming an AI that would control a human client, but fully autonomous.
O nie.
Nobody would be behind the desk, nobody would be at the keyboard, but CS:GO would still be being played and possibly won. This
Path. In this clip, we can see the AI beginning out in the defend behavior, which tells the AI to guard the bomb site.
Dobra, to nie są te boty.
It'll then move to... No, he's waiting for smoke. You see the smoke?
He's waiting for the smoke.
To nie są te boty.
He's
Yeah.
Nie ma nic o tym. Gdzie? <clears throat> Kurwa, wyjebało mnie z CS-a. Nie. Wyjebało mnie z CS-a. Chyba już nigdy ich nie zobaczę. Zaraz się okaże, że one, jest ich miliony, nie? I nasze wszystkie deathmatche o godzinie 6, kuźwa rano, są w botach, ty. Dlaczego jestem rano w CS-ie? Bo kurwa jestem chory. Jakby nie wiem, byłem chory 2 tygodnie. Wyzdrowiałem na chwilę i jestem znowu chory, co jest powalone. To jest po prostu powalone na łeb, ja mam tego dość. I ja po prostu straciłem jakiekolwiek chęci, więc <laughs> kurwa nie mogę spać, bo nie mogę oddychać. Więc postanowiłem zagrać sobie kurwa w CS o 6 rano w niedzielę. Świetnie, nie? Super się bawię. No. Powiedz, że znajdę bota. Jeszcze oni chyba ich niedawno nie wpuszczali normal. Jest! Jest kpiowi! Kpiowe jest! Kpiowe jest! O kurwa! O kurwa! Są! No nie wierzę. Pa, to też! To jest jakiś inny. Nie, też ten sam. I ja pierdolę. A to jest ten sam deathmatch! Ten typ tu był wcześniej. Ty, jest tylko jeden serwer deathmatcha, kurwa, rano włączony. Dał mnie do tego samego serwera, ty. Ale fart i są nowe boty. Jest Doko. Ja to reportuję wszystko, nie, to nie może być. Like, what the fuck? Ty, a jak wyjdę i coś wyszukam kolejnego? Weź mnie daj na jakiegoś innego deathmatcha. Bo tam jest ten femboy, ja już go widziałem wcześniej. On był ze mną na deathmatchu. To jest tylko jeden serwer? Kurwa, 5 graczy gra teraz o tej godzinie? <laughs> Ile jest graczy online, kuźwa, ty? To się tu gdzieś sprawdzi, bo ja nie wiem. <laughs> Milion graczy jest teraz. Teraz w grze, co? Uwaga. Chyba na tym mnie nie było. To jest inny serwer. To jest inny serwer. Okej. To był chyba w chuj fart. Że mi dał on ten sam. Nie. A dobra, myślę, że to był... Się dziwnie ruszał ten gracz. Uwaga. Czy znajdę bota? Chyba są tylko do jednego serwera podłączone. Jest! Jest! I ja pierdolę. I te berety znowu. Ciekawe, czy to ma Prima. Chyba nie. Gdzie to jest?
140. Ty, to gra normalnie. I dostaje itemy, no przecież. <gasps> Jakiś jama. Co to za gówno, jakiś jebany. Czy on to za... What the fuck? Czy on to zaprogramował, kurwa, czy coś? Sprawdźmy znajomych, ty. Jak to będą te boty? Nie, tylko to gra. Tylko jednego mam znajomych, ty. Może są offline, ty. Czekaj. Może ile to jest? Chyba nie ma. No what the fuck. Skinny Zakesi. Ten jest słabym botem. Dobra, idziemy na inną tą. What the fuck. Na Signę. Kanals. Jak tu będzie bot. Dobra, to są normalni gracze. Wbijmy sobie jeszcze raz na grupę Delta. Zobaczymy, co to się dzieje. Pewnie jakoś dużo tych botów na razie nie ma, ale to jest nowe. Ale one ich będzie w chuj. Dust jeszcze raz. Zonu, uwaga. To są gracze, dobra. Like what? Okej, okazało się, że jednak te boty są od jakichś 3 miesięcy. Właśnie takie. A tutaj w ogóle widzimy, że ze skinami w ogóle gra, patrz, on ma tam chyba bajoneta. Like what? I se farmi, nie? Se farmi medal czy coś, skrzynki. To ja się spotkałem akurat z takimi botami specjalnie pod to. To jest po prostu konto jakiegoś typa. Przecież ten gość na pewno jest zbanowany już. To jest cheating. Jeszcze było coś tutaj, nie? Tutaj jeszcze mamy. Też te boty. To jest sprzed kiedy? Jaka data? Przed chwilą. Wczoraj. Wczoraj to wrzucono, no. Ale ja się nie spotykałem z odznakami jeszcze, takimi normalnymi kontami, tylko specjalnie robione konta nowe. Czyli to teraz powstaje. To się teraz nasila. To się teraz nasila i tego będzie pewnie coraz więcej. What? Ty. Tylko tyle znalazłem, nie? Więcej nic nie ma o tym. What the fuck?
O. Aha, what the fuck? Dobra, that's all.